Maroko kontra Hiszpania 0-0. Rzuty karne decydowały tutaj w tym starciu i to jest właśnie ta pierwsza sensacja, pierwsza duża niespodzianka fazy pucharowej Mistrzostw Świata. No a drugi mecz Portugalia kontra Szwajcaria. Tutaj reprezentacja Szwajcarii rozbita aż 6-1, panowie. I to jest taki drugi mecz chyba, o którym możemy powiedzieć, że akurat w tym przypadku delikatny faworyt, ale wygrywa zdecydowanie. To samo, co w przypadku reprezentacji Brazylii, bo w tych pozostałych meczach faworyci, mimo tego, że wygrywali wysoko, to jednak mieli spore problemy.
Tak, no tu jeżeli jest jakieś zaskoczenie, to chyba rozmiary tego zwycięstwa Portugalczyków, bo już tak w okolicach 20 minuty mówiliśmy, że Szwajcarzy to dzisiaj raczej nie podskoczą. Portugalczycy tylko się rozpędzali. Ja miałem wrażenie, że gdyby tutaj ktoś dołożył jeszcze pół godziny do tego meczu, to mogłoby się zakręcić koło dwucyfrówki. I sam nie wiem, sam się zastanawiam, czy to jest pokaz siły Portugalii, czy jednak pokaz tego, że Szwajcaria nie do końca pasowała do tej 1/8 finału.
Znaczy, ja tak myślę, że z jednej strony pokaz siły na pewno, bo no wygrać mimo wszystko, nawet jeśli rywal jest trochę słabszy, to strzelić 6 bramek to też nigdy nie jest łatwo. Natomiast faktycznie Szwajcaria to mam wrażenie, że tak jak mówi się, że na turnieju przeważnie każdy zespół ma w którymś meczu jakiś dołek, czy jakiś słabszy dzień. To akurat niestety, ale Szwajcarzy
Złapało ich w najgorszym momencie.
ten słabszy dzień właśnie dzisiaj w 1/8, bo w grupie wyglądali dużo, dużo lepiej, natomiast w tym meczu tak jakby kompletnie nie dojechali i pod względem fizycznym, i pod względem gry, i też taktyka źle dobrana, kompletnie stracili środek pola. No, można powiedzieć, że nie istnieli. Nawet kiedy stracili te pierwsze bramki, to tam praktycznie nie było żadnej reakcji. Widzieliśmy w wielu spotkaniach, że jak drużyna straciła bramki, to jednak chciała coś zrobić, jednak chciała tworzyć sytuację, zdobywać przestrzeń, strzelać bramki i gdzieś tam się to też nawet często udawało. Natomiast Szwajcarzy oczywiście zdobyli bramkę, ale można powiedzieć tak trochę na otarcie łez po stałym fragmencie gry.